You dress me up, I'm your puppet. You buy me things, I love it.
I jedziesz z chłopakami już?
Tak. You give me love.
Proszę.
The two of us in sympathy with everything we see. I never want anything, it's easy. You buy whatever I need. Look at my hopes, look at my dreams.
No ale co, nawet dla nas zabrali nasze balony? Wszystko zabrali?
Mam jakieś balony do wzięcia.
I love you, you pay my rent.
Lepiej wygląda. Lepiej, o, chodźcie. Idziemy, idziemy.
You took me to a restaurant off Broadway to tell me who you are. We never ever argue, we never calculate. The currency.
Czerwoni, taki pokój idzie.
Zapraszamy.
Zapraszamy.
Ma się z czegoś śmiać.
Co wy na to?
Ale matko czy Polsko?
Matko, pamiętaj o, no, matko, czyli Polsko. Może być matko, pamiętaj o.
Ale to już bym wolała Polsko.
Polsko. Polsko, pamiętaj o mnie.
Pamiętaj o mnie.
Zapraszamy na apel. Zapraszamy.
Chodźcie z nami dziś piją.
Jeszcze nie biją.
10 dnia każdego miesiąca, około godziny 17:30, przed marszem organizowanym przez Gazetę Polską, przychodzimy pod Pałac Prezydencki. Zbieramy się tam, gdzie instynktownie skierowało się wielu z nas 10 kwietnia 2010 roku. Wtedy nikt nas specjalnie nie zwoływał. I dziś zwołujemy się sami, czując potrzebę przebywania w kolejne miesięcznice w tym miejscu, wśród ludzi, którzy czują, że Polska jest czymś więcej niż tylko miejscem na mapie na zachód od wschodu i na wschód od zachodu.
Dzisiejsza akcja ma tytuł Pamiętaj o mnie, Matko Polsko. Pamiętaj. Nawiązuje do trzeciego Powstania Śląskiego. Przypomnijmy sobie wydarzenia z 21 roku, 2 i 3 maja, kiedy wybuchło trzecie Powstanie Śląskie. Proszę Państwa, więc dawniej potrafiono te sprawy na Śląsku załatwiać po polsku. Po polsku załatwiać to znaczy z charakterem i niezłomnością. W momencie, kiedy rząd polski, rząd Witosa odcinał się od jakichkolwiek awantur na Śląsku, grupa patriotów polskich na Śląsku zdecydowała, że sami w swoje ręce wezmą los i zdecydują, że Śląsk jest nasz. W wyniku ich działań obszar przyznany wcześniej Polsce został powiększony do około 1/3 spornego terytorium, zaś Polsce przypadło 50% hutnictwa i 76% kopalń węgla. Przypomnijmy sobie, że nagły wybuch powstania zaskoczył tajną policję niemiecką praktycznie do tego stopnia, że nigdzie nie zdołali stawić skutecznego oporu. Wszystkie magazyny zostały przejęte przez powstańców.
I później, kiedy doszło do tak zwanej zdrady w ramach powstańców śląskich, gdzie część powstańców chciała odwołać Śląsk jako niezależne państwo, autonomię śląską, też potrafiono sobie siebie z nimi poradzić. Jak to się odbyło? Przypomnijmy historię. 3 czerwca 21 roku zbuntowana przeciwko Korfantemu grupa oficerów Grupy Wschód ogłosiła kapitana Grzesika głównodowodzącym wojsk powstańczych. Grzesik wysłał dowództwo wojsk powstańczych, pisał, że sam jest wodzem. Korfanty uciekł do wiernych sobie oddziałów, obawiając się o swoje własne życie. Dzień później śląscy marynarze z oddziału podporucznika Oszka przeprowadzili aresztowania buntowników. Także jest bunt, to bunt się tłumi. Nie hoduje się go na własnej piersi i nie podjudza. Bo doczekamy się autonomii i rozbiorów.
Może jeszcze taka krótka informacja. Proszę Państwa, zwróćcie szczególnie uwagę na tego pana, który tu stoi po prawej stronie mojej z kamerą. To jest człowiek od Bronisława Komorowskiego.
Witamy.
Ten w ciemnych okularach, tam co stoi pod słupem z kamerą, to jest człowiek od generała Janickiego. Służby WSI jednak czuwają i obserwują.
Zapraszamy nie tylko miasto, ale też wieś. Słuchajcie, WSI, nie WSI, pan sobie chce nakręcić film, żyjemy w wolnym, demokratycznym kraju, niech sobie kręci, niech sobie dorobi parę złotych, nie? Co nam szkodzi? Każdy z nas jak ma siedzieć, taki będzie siedział. Nic mu nie, co nie zostało zapisane, to się nie odbędzie. A co jest zapisane, to co byśmy nie robili, to mamy już przechlapane.
Ja myślę, że to chyba usłyszał mój głos, dlatego się tu pojawił, bo wie, jaki ja mam język. Ja to po prostu nie przebieram w słownictwie. Po prostu pojawił się.
Ja chciałbym zwrócić uwagę, jeszcze raz wracając do historii trzeciego Powstania Śląskiego, na jedną rzecz. Myślano naiwnie, że ponad 200 tysięcy Ślązaków, którzy wyemigrowali z terenów Śląska, a pracowali w Zagłębiach Ruhry czy we Francji, walczono o te głosy. Wydawało się, że ci ludzie poprą żywioł Polski. Tymczasem te rachunki okazały się błędne. Ponad 90% tych ludzi z około 200 tysięcy całkowitej liczby głosowała za Niemcami. Sami sobie na własne życzenie zrobiliśmy problem i tymi głosami przegraliśmy głosowania w powiatach lubienieckim i zabrskim.
Także chcąc, kalkulując pewne rzeczy, musimy być przytomni. To znaczy oceniać prawidłowo fakty, że nie ma co się tutaj łudzić, że czyimiś rękoma emigrantów czy kogoś załatwimy sprawę. Nie. Klucz do Polski jest w Polsce. Jeśli tego nie rozumiemy, no to nic nie rozumiemy. I głosowanie mądre. Tak, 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 tu musimy głosować. Dziękuję bardzo, dziękuję. Może zanim odbędzie się apel pamięci, jak zwykle, poprosimy naszego blogera Edwarda Snopka o zagranie pieśni Golgota.
Halo, halo. Z nieludzkiej ziemi, tam gdzie brud, pod nowym grobem się mówi, gdzie złomu chłopi trupi smród, idzie od lat duch jak dziewczyna, idzie to naga całkiem bosa, przez drogę nienawistną, koronę z cierni ma we włosach, 96 istnień. Bez trwogi wciąż wytrwale prze, mimo że tylu jej ubliża. Szydzą z niej w nocy oraz dnie zawzięte hordy wrogów krzyża. Zagłuszają medialny brak, nie pokazują jej dzienniki. Czasem odbitą ujrzysz twarz w chusteczce świętej Weroniki. Lecz gdy upada milion rąk, unosi ją nad zapomnieniem, silniejszą każdą polską łzą i każdym polskim serca drgnieniem. Nie daje się zadeptać wrogom, że wygra, wie od dawna, więc idzie tak krzyżową drogą, ostatnia polska święta prawda. Więc idzie tak krzyżową drogą, ostatnia polska święta prawda.
Apel pamięci przeczyta, wygłosi nasza blogerka Carcinka. Prosimy.
Apel pamięci. Rodacy polegli pod Smoleńskiem. 2 lata i 1 miesiąc po waszej tragicznej śmierci stajemy znowu razem w miejscu, które spontanicznie, kierowani jednoczącą mocą dziejów naszego narodu, wybraliśmy dla oddania wam hołdu w tamtym strasznym dniu.
Dzisiaj też oddajemy wam hołd. Dla was słowa Bóg, honor, ojczyzna były najdroższe i najświętsze. Tak jak dla tych, których pragnęliście uczcić w dniu 10 kwietnia 2010 roku. Dla ofiar Katynia, Charkowa, Miednoje i wielu innych miejsc do tej pory nieujawnionych. Jesteśmy tu razem z wami. Niech te białe i czerwone znaki pamięci powiedzą wam, warszawiakom i całej Polsce, że pamiętamy i nie zapomnimy. Polska waszych marzeń, dla której pracowaliście i za którą oddaliście życie, jest teraz naszym zadaniem. Panie prezydencie Lechu Kaczyński, pierwsza damo Mario Kaczyńska, pamiętamy! Panie prezydencie Ryszardzie Kaczorowski.
Pamiętamy!
Joanno Agacka-Indecka.
Pamiętamy!
Ewo Bąkowska.
Pamiętamy!
Andrzeju Błasiku.
Pamiętamy!
Krystyno Bochenek.
Pamiętamy!
Jarosławie Florczaku.
Pamiętamy!
Arturze Francuzie.
Pamiętamy!
Franciszku Gągorze.
Pamiętamy!
Bronisławie Gostomski.
Pamiętamy!
Robercie Grzywno.
Pamiętamy!
Dariuszu Jankowski.
Pamiętamy!
Natalio Januszko.
Pamiętamy!
Izabelo Jarugo-Nowacka.
Pamiętamy!
Józefie Jońcu.
Pamiętamy!
Sebastianie Karpiniuku.
Pamiętamy!
Andrzeju Karweto.
Pamiętamy!
Mariuszu Kazano.
Pamiętamy!
Januszu Kochanowski.
Pamiętamy!
Stanisławie Nałęcz-Komornicki.
Pamiętamy!
Stanisławie Jerzy Komorowski.
Pamiętamy!
Pawle Krajewski.
Pamiętamy!
Januszu Krupski.
Pamiętamy!
Januszu Kurtyko.
Pamiętamy!
Andrzeju Kwaśniku.
Pamiętamy!
Bronisławie Kwiatkowski.
Pamiętamy!
Wojciechu Lubiński.
Pamiętamy!
Barbaro Mamińska.
Pamiętamy!
Zenono Mamontowicz-Łojek.
Pamiętamy!
Stefanie Melaku.
Pamiętamy!
Tomaszu Merto.
Pamiętamy.
Aleksandro Natalii Świat.
Pamiętamy.
Janino Matusiewicz.
Pamiętamy.
Piotrze Nosku.
Pamiętamy.
Piotrze Nurowski.
Pamiętamy.
Tadeuszu Płoski.
Pamiętamy.
Agnieszko Pogródko-Węcławek.
Pamiętamy.
Włodzimierzu Potasiński.
Pamiętamy.
Arkadiuszu Protasiuku.
Pamiętamy.
Ryszardzie Rumianku.
Pamiętamy.
Arkadiuszu Rybicki.
Pamiętamy.
Wojciechu Sewerynie.
Pamiętamy.
Andrzeju Sariuszu Skąpski.
Pamiętamy.
Aleksandrze Szczygło.
Pamiętamy.
Jerzy Szmajdziński.
Pamiętamy.
Jolanta Szymanek.
Pamiętamy.
Izabelo Tomaszewska.
Pamiętamy.
Marku Uleryku.
Pamiętamy.
Pawle Wypychu.
Pamiętamy.
Stanisławie Zającu.
Pamiętamy.
Januszu Zakrzeński.
Pamiętamy.
Arturze Ziętku.
Pamiętamy.
Gabrielo Zych.
Pamiętamy.
Pamiętamy o was wszystkich i nie zapomnimy.
Na przekór mgle! W górę światła, w górę znaki! W górę! Niech lecą do nieba! I jak co miesiąc tutaj jesteśmy i przychodzimy. Czy chłód, czy mróz, czy słońce, czy pogoda, czy niepogoda. Blogerzy i komentatorzy raz z większą ilością znaków pamięci, raz z mniejszą jak dzisiaj, bo nie mamy środków finansowych, ale zawsze przychodzimy i przychodzić będziemy. Do hymnu! Śpiewamy! Przynajmniej refren, my!
Jeszcze Polska nie umarła, żyjemy.
Kiedy my
Co nam obca moc wydarła, szablą odbijemy.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, Za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Jak Czarnecki do Poznania wracał się przez morze, dla ojczyzny ratowania po szwedzkim rozbiorze.
Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się
z narodem. Przejdziem Wisłem, przejdziem Wartem, będziem Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się
z narodem. Niemiec Moskal nie osiądzie, gdy ją pałasza. Hasłem wszystkich zgoda będzie i ojczyzna nasza.
Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się
z narodem.
Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się
z narodem. Już tam ojciec do swej Basi mówi zapłakany: słuchaj jeno, pono nasi biją w tarabany.
Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się
z narodem.
Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się
z narodem. Na to wszystkich jedne głosy, dosyć tej niewoli.
Mamy racławickie kosy, Kościuszkę Bóg pozwoli. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Niech żyje jedna wielka, samodzielna, suwerenna Polska niepodległa! Niech żyje! Niech żyje!
Niech żyje!
Niech żyje! Niech żyje! Niech żyje! Niech żyje!